Jo? Mioł żech dzisiej ciekawy dziyń.
Wybaczcie za spóźnienie, w kopalni zwalił się szyb, zginęło czterech moich kamratów.
U, ino czterech, fajnie. Możesz mioł właśnie gŏdać, jak mu dziyń minōł. Mioł żech dzisiej ciekawy dziyń. <laughs>
Je żeś pewny?
Zgadnijcie, kto dostoł dzisiej swoje moce. <laughs>
Je żeś pewny?
Jeżech pewny. Wyciepnōł żech hasiok w kosmos na szychcie.
Je żeś pewny?
Bardzo pewny.
Je żeś pewny?
Ja.
Je żeś pewny? Je żeś pewny?
Bardzo pewny.
Je żeś pewny?
Bardzo pewny.
Je żeś pewny?
Raczej pewny.
Je żeś pewny? Je żeś pewny?
Jeżech pewny.
Je żeś pewny?
Fertich.
Je żeś pewny? Je żeś pewny? Je żeś pewny?
Are you sure about that?